Cześć, tu Agnieszka. Witam Was na moim kanale. Ostatnio zauważyłam, że niewiele mam tutaj takich przepisów na desery, więc dzisiaj właśnie taki. Bardzo proste ciasteczka owsiane, z płatków owsianych. Wystarczy tylko, dosłownie tylko kilka elementów, składników w tym przepisie i wyjdą Wam na pewno super. Potrzebujecie dwóch bardzo dobrze dojrzałych bananów. Takich dosyć dużych. Ja użyję sobie takich. One mogłyby być jeszcze bardziej, słuchajcie, dojrzałe. Nawet jeżeli zaczynają się pojawiać na nich takie brązowe plamki, one wtedy najbardziej, najlepiej nadają się właśnie do stworzenia takich ciasteczek owsianych. Przygotowałam również dwie i pół szklanki płatków owsianych. Ja użyję dzisiaj takich, widzicie, pokruszonych, takich y, mielonych płatków owsianych. Nadałyby się również do tego y, te całe płatki owsiane. Ja wolę jednak takie, ponieważ lepiej mi się łączą tutaj z bananami. Przygotowałam również dodatki, które w moich ciasteczkach się pojawią. Mam tutaj suszone truskawki, pestki dyni, kuleczki czekoladowe, żurawinę, płatki kokosowe oraz słonecznik. Taka proporcja, myślę, półtorej szklanki, szklanka, taka porządna szklanka ym, tych dodatków do tych ciasteczek będzie super. Jeżeli nie macie dość słodkich bananów, możecie naturalnie dosłodzić sobie całą tę masę, ym, na przykład miodem lub też jakimś syropem z klonowym bądź z agawem. Moim zdaniem wersja taka podstawowa z samych dojrzałych bananów jest równie smaczna. Przystępuję do przepisu. Naprawdę, słuchajcie, mega prosty przepis. W tej chwili rozgrzewam już sobie piekarnik do temperatury sto osiemdziesiąt stopni Celsjusza. I sam proces pieczenia to będzie dosłownie dziesięć do piętnastu minut. W zależności od tego, jak duże będą ciasteczka. I, no i po prostu trzeba to sprawdzać na bieżąco. Zależy, jak pieką wasze piekarniki, więc ja Wam takiego dokładnego, dokładnego stricte czasu pieczenia ciastek nie podaję, ale będzie to w przybliżeniu trzynaście do piętnastu minut. Naprawdę te banany mogłyby być jeszcze bardziej dojrzałe, ale one już są wystarczająco słodkie, więc ja nie będę tutaj mojej masy dosładzać, tym bardziej, że te składniki, których użyję dodatkowo do ciasteczek, są również słodkie. Czekolada, suszone truskawki, słodziutkie. Kolejną rzeczą, którą trzeba zrobić, to po prostu bardzo dokładnie pociapać te banany.
Moje banany przybrały taką konsystencję budyniową. Zobaczcie. Do masy, <laughs> właściwie do bananów na razie, przekładam wszystkie te dodatki, o których wspominałam wcześniej. Wszystko trzeba bardzo dokładnie połączyć. No i teraz ważna sprawa. Mam przygotowane dwie szklanki płatków owsianych. Natomiast teraz dopiero sprawdzę tak naprawdę, ile tych płatków będę używać. Zacznę od połowy mniej więcej tej ilości. Wszystko zależy od tego, jak duże są banany, od tego, jak są bardzo mocno dojrzałe. Chodzi o uzyskanie takiej masy, z której spokojnie można zrobić kuleczki. Wiadomo, że płatki owsiane będą absorbować tą wilgoć, która pochodzi z bananów, więc możemy na chwilę odstawić całą masę i wtedy spróbować y, kleić kuleczki, jeżeli nie chcecie robić tego od razu. Ale ja tutaj nie będę na nic czekać, po prostu dodam jeszcze trochę płatków owsianych, czyli w tej chwili jakieś półtorej szklanki. Masa musi być taka zwięzła, dość zwięzła. Słuchajcie, ja widzę, że tutaj po tej mojej konsystencji, że masa jeszcze jest jednak mimo wszystko troszeczkę za rzadka. Więc użyję całych tych dwóch szklanek płatków. Mieszam wszystko dokładnie i zaraz będę robić ciasteczka. Zobaczcie w tej chwili na konsystencję całej masy. Ona jest taka, już przestała być zupełnie wodnista. Nie odrywa się tak łatwo od łyżki i właśnie o taki efekt mi chodziło. Ja w tej chwili będę przekładać masę na po prostu papier do pieczenia, na blaszę.
Słuchajcie, to nie musi być piękne. To są wasze ciasteczka, które będą robione tak naprawdę waszymi dłońmi, więc to jest znowu handmade. Super sprawa. W momencie, kiedy może przychodzą do Was, zapowiadają się na ostatnią chwilę goście. No po prostu takie ciasteczka ekspresowe to świetna propozycja do kawy. Staram się mniej więcej zrobić podobne porcje. Chodzi o to, żeby, żeby one mi się upiekły w tym samym czasie. Jeżeli widzę, że po prostu jest trochę za mało, no to cóż, nieco dokładam. Ja sobie w tej chwili pomagam po prostu zwyczajnie dłonią i w tym momencie widzę, jaką mam proporcję. Jeżeli ona mi się mieści tak swobodnie na, na dłoni, no to to jest taki właśnie porcja ciasteczkowa na jedno ciasteczko. Może nie wszystkie będą idealnie równe, te dwa ostatnie są troszeczkę mniejsze. No ale jak wspominałam, nic nie szkodzi, chodzi o smak. Teraz każdą z tych kulek należy po prostu spłaszczyć, tak żeby rzeczywiście przypominały nieco bardziej ciasteczka. Ale ciasteczka owsiane, nawet te, które kupujecie w sklepie, one są też takie nierówne, może podobnej wielkości, aczkolwiek mówię, no nie są idealnie równiuteńkie, okrąglutkie. Więc nie ma się naprawdę zupełnie czym przejmować. Ciasteczka prezentują się w ten sposób przed upieczeniem. Teraz wstawię je do piekarnika. Na środkowy poziom mm, opcja grzałki góra-dół, bez termoobiegu, po prostu zwyczajnie sto osiemdziesiąt stopni i czekamy. Po pierwszych dziesięciu minutach ja sprawdzę, jak ciasteczka wyglądają. One powinny się delikatnie zezłocić z wierzchu. I taki czas trzynaście minut, myślę do piętnastu, będzie odpowiedni dla ciasteczek owsianych. Kochani, moje ciasteczka spędziły w piekarniku piętnaście minut.
Ja już do nich wcześniej zaglądałam, one się delikatnie przyrumieniły. Pora zatem po prostu, żeby je wyjąć. Po upieczeniu prezentują się właśnie w taki sposób. Pachnie super, po prostu taki delikatnie bananowy zapach. Super, świetnie. Pozostaje mi tylko poczekać, żeby ciasteczka wystygły i można serwować je gościom. Kochani, ciasteczka owsiane dosłownie dwadzieścia minut. Wersja śniadaniowa, voilà. Równie fajnie komponowałoby to się z jedną filiżanką kawy. Minimum wysiłku, można by je zrobić, pokusić się o to, aby były to tylko trzy składniki. Po prostu banan, płatki owsiane i na przykład żurawina. Słuchajcie, te ciasteczka to naprawdę bomba. Minimum wysiłku, super efekt, smaczne, polecam. Jeżeli przepis Wam się spodobał, polecam subskrybowanie kanału, zostawianie łapek w górę. A my cóż, widzimy się następnym razem. Pozdrawiam.